Dzień dobry, szczęść Boże. Oto nagrywam kolejny odcinek wideoblogu Trzeba przeżyć. Kwadrans z Magiem. Mirosław Antoni Glazik, Mag komentuje. Dzisiaj będzie miał tytuł Rwanie zielska. Jest godzina 7:05. Obudził mnie po piątej syn, który dzisiaj przyjechał. No i wcześniej rozpocząłem obowiązki gospodarskie, chociaż spałem chyba 2 albo 3 godziny. 3 godziny. Rwanie zielska. Popatrzcie, tu jest kosz. Zojeczka też sobie z Reksiem poodjadają troszeczkę trawki. Już zdążyłem wysprzątać wybieg i w środku kurnik. Mają kurki czyściutko. A Zojeczka się podejrzewam, <laughs> jest szczęśliwa, jak widzicie. Wyjście na powietrze, wyjście poza kojec, poza podwórko jest dla niej wielką radością. O, pomaga mi rwać zielsko. Ja myślę, że pierwszy kosz wrzucę dziś rano 3 kosze, a później pomyślę, co dalej. Popatrzmy na bujnie rosnące pokrzywy. Bardzo się cieszę. Myślę, że będą wspaniałe jajka. I no sprawdzimy, jak kurki się dożywią. Dzisiaj to same pole, które Wam Państwu pokazywałem, nie ma tutaj żadnego większego ptaka, ani saren czy innej zwierzyny. Tak, pole jest lekko przyciemniało. Rzepak urósł, rośnie jak na drożdżach, jak to kiedyś mówiono. O, a ja zaproponuję Państwu taki krótki spacer i możemy chwilkę porozmawiać. Jestem w stroju, o, czekajmy, tak. Jestem w stroju takim dziwnym, ale takim roboczym, specjalnym mam właśnie do takich prac gospodarskich. Zbliża się deszczowo, nie jest zimno, ale ta czapka chroni mnie przed różnymi komarami, muchami, zwłaszcza końskimi. I dlatego daje mi taki pewien komfort. Tak. <laughs> Lubię te prace gospodarskie. Nie przypuszczałem tego, że tak je polubię. Wczoraj miałem bardzo intensywny... Zojka, zostawcie to. Zostawcie to, pieski. Mhm.
Intensywny dzień i udało mi się załatwić wiele spraw, spotkać się z różnymi ważnymi dla mnie osobami. Niektóre wydarzenia przedstawiłem na wczorajszych filmach. Inne są bardzo osobiste, więc o nich nie będę ani mówił, ani pisał. Rozpoczynam moją powrót do aktywności literackiej, to znaczy konkretnie do pisania powieści i innych form. Natomiast nadal będę nauczał, jednak najważniejsze jest to, żeby pogodzić pracę gospodarskie z pracą pisarską. Zaczynam też biegać, ćwiczyć, skakanka, drążek, żeby odbudować w tym okresie wakacyjnym. Tak to zawsze czyniłem, dochodziło pływanie, ale nie wiem, czy pływanie w tym roku będzie możliwe, bo na razie przyznacie, że maj jest wyjątkowo, wyjątkowo chłodny. Tak, spojrzenie w tę przestrzeń działa naprawdę uspokajająco. Tak, zawsze jak patrzę w niebo, to myślę, że tam gdzieś w przestrzeni oczy Boga patrzą na nas i widzą to wszystko, co robimy. Ja właściwie od wczoraj mogę zacząć nowe, nowe życie jako chrześcijanin. Trudne to było. Tak. Wyzwolenie. Ale mogę tylko powiedzieć, że młody zakonnik mnie zaskoczył. Właściwie jak wszedłem wczoraj do klasztoru, to była długa kolejka. Stała sympatyczna pani, zamówiłem kolejkę. Poszedłem jeszcze załatwić sprawy do banku. Jak wróciłem, nie było kolejki. Więcej. I przyszedłem, patrzę właśnie wprost na konfesjonał, siedział młody zakonnik. Powiem wam, że nie pomijając, nie wchodząc w szczegóły, że dobrze, że miałem maskę i okulary, bo po raz pierwszy w życiu w czasie spowiedzi miałem łzy.
Nie, nie, tych grzechów nie było wiele, właściwie jeden. Jak przedstawiłem całą sytuację, to spowiednik w konfesjonale powiedział, że nie ma nic do dodania i udzielił mi rozgrzeszenia. Potem poszedłem przed ołtarz, samotnie uklęknąłem, żeby się pomodlić, podziękować Bogu, dojść do siebie. Właściwie szatan, zabierając ci coś czy kogoś, na którym ci bardzo zależało, kogo bardzo kochałeś, wbrew swoim intencjom stał się narzędziem Boga. <laughs> Tak, Boże, dziękuję Ci. Dziękuję Ci. Ale ja będę walczył z szatanem tak jak potrafię, wykorzystując też media, moje blogi i mój wideowlog. Cieszę się, że będziecie towarzyszyć moim myślom w czasie tego spaceru. Biegający radośnie Reksiu i Zojka. Cóż, jakie to wspaniałe. Tak, kochana moja, tak. Dzisiaj Pan znalazł dla Ciebie czas. Musiałem ograniczyć lekcje internetowe, pracę nauczycielską i dzięki temu mam więcej czasu dla tych kochających mnie, tak myślę, stworzeń. Tak.
Słyszę dźwięk motoru. Bardzo mi to miejsce przypomina Lnianek w powiecie świeckim. Miejsce, gdzie się wychowałem, blisko miejsca, gdzie się urodziłem, czyli Lniana. Pozdrawiam serdecznie panią wójt, panią Zofię, wspaniałą kobietę, panią wójt Lniana. Pracuję nad powieścią Lnianek. No, myślę, że ją w tym roku skończę. Postaram się zrobić sobie prezent na Boże Narodzenie i ją skończyć i przygotować, żeby na początku przyszłego roku się ukazała w druku. Muszę to zrobić dla tych ludzi wszystkich bliskich, mojej rodziny, sąsiadów, znajomych, kuzynów, których myślę, że jako dzieciak kochałem. Użyłem liczby mnogiej, ale to były też kobiety. Babcia, ciocie, Antosia, Celka. Moi kuzyni Sobiechowscy z mamą Zofią właśnie też. Tak. Zbyszka Sobiechowskiego pamiętam. Uległ ciężkiemu wypadkowi. Już się nie wybudził. Jakiś dał znak. Byłem z jego mamą i bratem. W ostatnich chwilach jego życia tragicznego, tragicznie zakończonego. Popatrzcie, jak bujnie rośnie zboże i zojeczka w nim buszująca. Zojeczka w nim buszująca. <laughs> Tak. Tak. Proszę Państwa, moi drodzy, ja widzę, co się z ludźmi dzieje w różnych miejscach, gdzie się spotykam. Ten czas pandemii, nagram chyba taki odcinek, pandemia i szatan. Ten szatan doprowadził ludzi do głębokiej depresji. Nie pij tego, Zojeczka, chodź. Reksiu, chodźcie, nie pijcie tego. Chodź, Reksiu, Leks, ślicznie, grzeczne, mądre pieski. Zobaczcie, jak mnie słuchają. Widzicie? I moi drodzy, bardzo wiele związków przeszło głębokie kryzysy. Rozpadło się, nawet dobrych związków, albo są na etapie rozpadu.
To obecność w internecie, chęć prezentowania swojego internetowego wizerunku, te selfiki, to wszystko sprawiło, że różni agenci szatana znaleźli dostęp do osób uduchowionych, świętych nawet, które mogły pójść drogą głębokiej wiary, czystości, świętości nawet. Niestety. Niestety to była próba kwarantanna, to była próba i kto ją przeżył, kto ją przetrwał, będzie wielki. Będzie wielki. Przed nami, jak słyszę tak od przyjaciół, lekarzy i nie tylko, jest nam szykowany czwarty etap pandemii. Koronka, jak to mówimy, żeby mi kanału nie zablokowano. Dzisiaj takie rozważanie modlitewne nietypowe. Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Popatrz na nas miłosiernym wzrokiem. Reksiu, Zojka! Reksiu, Zojka! Chodźcie, Reksiu! Zojusia, chodź! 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 Zostaw tam, chodź! Zojeczka, chodź! Reksiulek biegnie, zobaczcie. Chodź, kochany, chodź, Reksiulku, chodź jak tak. Mój piesulek, mój grzeczny. Zojeczka, chodź! Teraz popatrzcie, jak ona to pisuje, popatrzcie. Reksiu tu, Reksiu, tak, do pana, chodź, Zojeczka. Coś mnie martwi troszeczkę w tym biegu. Ona musi schudnąć i potrzebuje lekarstwa. Chyba jeszcze będę musiał ją jechać w przyszłym tygodniu do lekarza. Coś mnie niepokoi. Albo może te częste spacery coś spowodują, a jak nie, to tak? Tak? No popatrzcie, kochana moja, Zojunia moja, tak, tak. Proszę Państwa, no Pan Bóg jak na razie uchronił mnie i moich bliskich przed tym wirusem i jego mutacjami. Tak. Myślę także, że dzięki temu miejscu, dzięki tej kwarantannie, która miała uważam, że sens, dobre odżywianie się, pokój ducha, Modlitwa, praca codzienna, dobra praca, rozwój duchowy. Tak. No i czujność, czujność, żeby szatan nie wykorzystał tych nowoczesnych środków, które w tej chwili w każdym już domu jest internet, bo się pracuje przez internet, bo dzieci potrzebują do szkoły, to jest taki plus. Nastąpiła internetyzacja Polski, przyspieszona. Mamy lepszy internet, lepsze możliwości, ale jednocześnie niestety zwiększyło się przez to uzależnienie i agenci szatana wykorzystują to, żeby łowić czyste dusze. Tak. To tyle. Wracamy, nakarmimy kurki. Dziękuję za wspólny spacer, za rozważanie modlitewne właściwie dzisiejsze. Rwanie zielska i takie sobie refleksje podczas spaceru. Pozdrawiam Państwa, życzę dobrego dnia. Proszę o lajkowanie, o subskrypcję, o oglądanie, o dzwoneczki, o udostępnianie tego filmu znajomym. Spójrzmy na pole, spójrzmy na Reksiulka i spójrzmy chociaż raz w ciągu dnia w niebo. Ojcze nasz, który jesteś w niebie.